Czego możemy dowiedzieć się więcej o momentach? Momenty musimy przede wszystkim wywołać, ponieważ domyślnie one się nie pokazują. Ale jeżeli klikniemy przycisk M, no to wtedy pokaże się domyślna forma w postaci barwnej mapy dla momentów składnika M X. Mamy wartości ekstremalne, które możemy wyłączyć klawiszem M lub też z opcji Pokaż miejsca maksymalne, no i wtedy możemy sobie włączać lub wyłączać te parametry. Chcąc dowiedzieć się więcej o momentach, możemy skorzystać z opcji Odczyt. Możemy odczytać jedną składową lub też odczytać więcej tych składowych. Przypominam, że te składowe M X, M Y i M S są składnikami tensora. Dlatego też dla nich możemy jeszcze wyliczyć momenty główne M jeden, M dwa, no i również kąt obrotu dla wartości głównych. Jeżeli mamy odczyt składowych, no to proszę Państwa, będziemy mieli taką planszę. Możemy odczytać momenty niekoniecznie w układzie głównym. Możemy je odczytać w układzie obróconym, na przykład o dziewięćdziesiąt stopni. I w tym momencie, proszę Państwa, będziemy mieli zamianę tych wartości. No bo składniki obwied-, składniki tensora są zależne od wybranego układu współrzędnych. Wróćmy w takim razie do układu głównego. No i jeszcze popatrzmy na pełną listę. No mamy w tym momencie wartości dla wszystkich obciążeń zdefiniowanych w module dane plus obciążenia zdefiniowane w module wyniki. Jeżeli, proszę Państwa, wrócimy do odczytu składowych, to możemy również to zrobić dla wartości ekstremalnych, czyli dla obwiedni. Oczywiście możemy zrobić wartość maksymalną i minimalną razem, no z tego względu, że przy barwnych rozkładach nie mamy możliwości pokazania wszystkiego. Ale jeżeli zrobimy sobie teraz odczyt, no to proszę Państwa mamy wartości maksymalne i minimalne. Poza tym jeszcze oczywiście mamy coś takiego jak składniki obwiedni, ale one są omówione w specjalnym filmie. Natomiast ciekawostką w momentach jest pełny odczyt. Na czym polega pełny odczyt, proszę Państwa?
To jest odczytanie wszystkich składników tensora momentu, ale z różnymi wiodącymi i pozostałymi stowarzyszonymi. W tej linijce mamy główny wiodący moment M X i pozostałe wartości są stowarzyszone. Tutaj będziemy mieli główny M Y, a te dwa są stowarzyszone i w przypadku M S to będzie główne, a te są stowarzyszone. Proszę Państwa, dla takich y, tablic wartości momentu obliczane jest zbrojenie, ponieważ ono musi być obliczane dla wartości fizykalnych obciążeń. Nie może to być zrobione dla obwiedni liczonej osobno dla każdego składnika. Z tego też względu, proszę zwrócić uwagę, my tutaj w tej tabelce, jak również w odczytach, nie mamy możliwości odczytania momentów głównych, ponieważ nasza obwiednia liczona jest osobno dla każdego składnika. Jeżeli przełączymy i wybierzemy wiodącą, na przykład według M X, to w tym momencie, proszę Państwa, będziemy już mieli dostęp do momentów głównych, ponieważ te składniki tensora będą pochodziły od fizykalnego układu obciążeń. Jak to, proszę Państwa, wygląda w przypadku y, powłok? Ponieważ w powłokach też mamy momenty. Weźmy sobie zadanie obiektowe. No i tutaj mamy jedną rzecz. W odróżnieniu od płyty, gdzie wszystkie momenty były ustalane czy obliczane w układzie opisowym głównym, w tym przypadku, proszę Państwa, liczone jest to w układach elementowych, które niekoniecznie muszą być spójne. Naciskając klawisz V możemy się dowiedzieć, jak tutaj są zorientowane te układy. No tu akurat były stworzone fragmenty z generatorów, więc one są spójne, ale ogólnie rzecz biorąc nie są. I dlatego jest ten napis bez wspólnego układu współrzędnych. Jeżeli my chcemy oceniać rozkład momentów, to proszę Państwa musimy wybrać wspólny układ. Wspólny układ wybiera się w ten sposób, że po prostu bierze się dwa punkty, które określają oś X i punkt trzeci, który określa płaszczyznę, i w tym momencie w tej płaszczyźnie mamy zadeklarowany wspólny układ i możemy już teraz oceniać te momenty. Możemy oczywiście odczytywać i zakres tych odczytów jest właściwie identyczny jak w przypadku płyty.
To samo się dzieje, jeżeli przechodzimy na obwiednię, z tym, że w obwiedni mamy, proszę Państwa, pewno, pewne rozszerzenie w stosunku do płyty. Mianowicie możemy wybrać wiodącą dla obwiedni następującą. Nie tylko momenty, ale możemy również wybrać składniki sił tarczowych. To jest potrzebne w przypadku oceny obiektów, głównie obiektów mostowych. No i tyle właściwie byłoby, jeżeli chodzi o stronę odczytu. Mogę jeszcze oczywiście powiedzieć, że istnieje lista. No a tutaj w tym wypadku menu tego wyboru jest identyczne. Możemy określić sobie długość i wybrać linię do listy, no i dostaniemy listę momentów, tu w tym wypadku minimalnych wraz z odległościami.